My jesteśmy państwo tanie, państwo tanie, niesłychanie. Jeszcze więcej takich państw i nie będzie żadnych draństw. I dla ludu, i dla was. S A, S A, S A. Zatrudnienie wujka w gminie, umieszczenie ciotki w kinie, załatwienie siostrze renty,
Podwyższenie alimentów to jest dla nas mały dreszcz. Pada hasło układ niszcz.
Wtedy się zjawiamy my i śpiewamy znany rym.
My jesteśmy tanie, dranie, dranie, tanie, niesłychanie, nie potrzeba mnożyć zdań, by powiedzieć czym lapań i lapanów tani drań. Esta, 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 esta. Za świństewka drobne proszę pani, pani płaci grosze.
I za świństwo większe skali budżet panu nie nawali.
Stosujemy zniżek system za abonamencik świństew.
To rąk nie chce kalać zań,
je pokala tanio drań. My jesteśmy tanie, dranie, dranie, tanie, niesłychanie, nie potrzeba mnożyć zdań, by powiedzieć czym łapań i łapanów tani drań. Esta, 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 esta.